Ten temat ostatnio bardzo często widuję w internecie, w przeróżnych artykułach na przeróżnych stronach, więc dzisiaj postanowiłam go z Wami poruszyć. A mowa tutaj o tym, jak wyglądały domy w czasach PRL, co było wyznacznikiem luksusu. No i nie przedłużając, od razu sobie przejdźmy do konkretów. Zaczniemy od metrażu. Wygodna przestrzeń dla dwóch osób to trzyosobowe mieszkanie, no i to myślę, że raczej się bardzo nie zmieniło. Jednak nie każdy wtedy mógł sobie pozwolić na większe mieszkanie, no i rodziny gnieździły się na tych niewielkich metrażach. Oznaką luksusu było także posiadanie kryształowych naczyń. Cały komplet kieliszków i szklanek. Oczywiście, że to musiało być. A gdzie stały? W meblościance za szybą, tak aby każdy je widział. Musicie wiedzieć, że sprezentowanie w tamtych czasach komuś czegoś kryształowego było w bardzo dobrym guście. Kolejną oznaką luksusu była meblościanka, a jest to chyba mój najbardziej znienawidzony mebel. Te wielkie, mosiężne, ale bardzo pojemne meble były wyznacznikiem luksusu. Ale tak właściwie dlaczego, skoro dzisiaj raczej już się o nich nie pamięta i nie używa? Ponieważ żeby je dostać, trzeba było stać bardzo długo w kolejce albo mieć znajomości, ponieważ było ich naprawdę niewiele w tamtym okresie. Kolejnym wyznacznikiem luksusu był telewizor. No i dzisiaj już ma go każdy, więc to nie jest aż taki wyznacznik luksusu, ale mam wrażenie, że używamy ich coraz mniej, przynajmniej ja. Dajcie znać w komentarzu, jak jest z Wami. Posiadanie telewizora w czasach PRL było oznaką posiadania wyższej pozycji społecznej. No i gdy ktoś w bloku miał telewizor, nierzadko skrzykiwali się wszyscy sąsiedzi dookoła, aby przyjść i pooglądać jakiś znany program bądź wiadomości. Dlaczego dzisiaj prawie każdy z nas ma telewizor, a czasami nawet więcej niż jeden, a wtedy były tak trudno dostępne? Za czarno-biały telewizor Belweder płaciło się około 7000 złotych na nasze aktualne przeliczenie. A musicie wiedzieć, że średnia wypłata wynosiła wtedy od 1000 do 2000 złotych. No i na sam koniec samochody. W dzisiejszych czasach mamy ich nawet dwa stojące w garażu bądź na parkingu, ale wtedy były one naprawdę ciężko dostępne. Aby kupić Fiata 126p, trzeba było zapisać się na listę, a następnie nabyć go za pomocą talonu bądź bonu PKO. Wtedy taki Fiat kosztował około 17 pensji. Jak sądzicie, co jest dzisiejszym wyznacznikiem luksusu? I nie piszcie mi, że mieszkanie, bo to wszyscy raczej dobrze wiemy. Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie nas zaobserwować, by nie przegapić kolejnych informacji z rynku nieruchomości.